Siemaneczko wszystkim, jestem Banan 551 z Krzaku
Siemanko.
i Karib BMX02.
Siema.
Witamy was już w drugim odcinku z serwera PvP. Długo dosyć nie nagrywaliśmy, bo był wyłączony, bo coś się stało z pluginami i dlatego...
W ogóle nie działały.
I dlatego też jest teraz dosyć mało osób, ale już jest tego, już jest, wszystkie pluginy są ogarnięte. To co, idziemy walczyć?
Czemu? O, dobra.
No.
Poczekaj, bo ja tu na game modzie rozwaliłem.
<laughs> Właśnie zauważyłem, że to jest zniszczone.
<laughs> Dobra, spoko, już wyłączyłem. Dobra, potem się naprawi.
No
Już wcześniej
No dobra.
idziemy.
zaopatrzyliśmy się w takie kół, ale to wszystko, co my tutaj widzicie, co my mamy, to jest na mapce. Kari poustawiał tam, więc co?
Czy
Czekajcie, zjem sobie jabłko i wypiję miks.
na tej mapie...
Dobra, biegniemy.
Lol, gostek się rozsypał.
Ale gostek dostał. Już jednego zabiłem, chodź.
O lol, ale gostek miał miecz zajebisty.
Dawaj banan, ho.
No czekaj, bo ja zbieram te itemy wszystkie.
Ale znalazłem jakiegoś gostka, który ma rzeczy.
O, ja mi z kogoś... Mi wypadł z kogoś miecz żelazny na odrzut 2 i kamienny na ostrość 5.
Ale cię jedzie.
To.
Dawaj go.
Ja go zleję.
Gdzie on?
No bo on ma tego, no fala.
Ej, chyba ciebie walnąłem, Krzakero.
Jest!
Yeah!
Zabity!
Ej.
A nie, bo wyszedł z gry i się lognął podczas walki, yeah.
Ej, to Kacpir był. A nie, Kacper jakiś, dobra. Ale on tam miał jakieś gówniane rzeczy, nie biorę tego.
No on miał potkę.
<laughs> Raven ratuje cię. O kurde, mer mnie bije.
A mnie bije powietrze.
Dawaj go. Haha, dednął.
To ja, to ja.
<laughs> Uważaj, rave jakiś.
<laughs> Ja z nim miałem sojusz.
Tak? <laughs>
No.
<laughs>
Ale ze mną nie. Ej, dawaj za tym gostkiem tam, na górę wchodzimy.
<laughs> Czekaj.
Ja idę na rave'a.
O, patrz.
Oj, sorka!
Ła.
Miałem rave trafić.
No idzie jakiś mer.
Dawaj, dawajcie, wchodzimy tam. Tam jest miecz na odrzut 2, że... <laughs>
Ła. Ale ja już go wziąłem. Oj, no weź, trochę lagi mam.
Tak?
Ja już go brałem, mam go.
Dobra, tam. Ale dawaj, wbijamy, postrzelamy sobie z łuków tam.
Ja mam ze skrzyni taki dobry łuk.
Ale rave dostał, 3 serduszka mu zostały.
Ty czaisz, ja mam taki dobry łuk. Ła, od kogo dostałem?
Kurde, spadłem też.
<laughs>
No weź, ogarnij się.
Ach,
Ja nie spadłem.
ja spadłem.
Dobra, już prawie jestem na samej górze.
Ja mam dobry łuk.
O, miecz na... No, miecz żelazny na odrzut 2, tak jak pamiętam. Dobra, to ja. Strzelamy?
No tam jakiś gostek, o, trafiłem go. Dawaj tam, strzelaj.
Ale wiecie, to i tak nawet dobrze, że dosyć mniej osób jest na... O,
No, ja idę na drugie tam miejsce.
A druga.
na taką małą mapkę to i tak mniej osób.
No kurde, unika mi.
No, stąd się trudno strzela. Ej, dawaj za mną, banan, wiem, jak go możemy dogonić. Chodź, tutaj. Nie, poczekaj, no tędy, tutaj.
<laughs> Labirynt?
<laughs> Uważaj, nie spadnij.
No wiem, wiem też.
Tam pójdziemy, tam się dobrze kampi.
No i tam gostek jest na górze.
A jak tu się idzie na górę?
O, skrzynka. Wow, żelazna klata na ochronę 4.
O, dzięki.
Dawajcie za mną. Wow, o kurde, ale się zrypałem.
To nie trafiłeś do wody?
Nie, nie chciałem do wody trafić, chciałem skoczyć tu, na ten klocek nade mną.
Aha. Wow!
<laughs>
<laughs>
Ja skoczyłem.
O, skubany. Dobra, my
No kurde, kto mnie zdejmuje z łuku?
Ała.
<laughs> musimy po górce wejść.
Trochę dużo HP straciłem, a ty?
Ja nie, bo złote jabłko zjadłem.
<laughs> Żartuję, też nie straciłem.
Gdzie on pola?
Ja chyba tylko dwa straciłem.
Uciekł gdzieś. O, tutaj jesteś, Kari. Dawajcie, idziemy tam na tą wioskę, co? Bo tam jeszcze nie byłem.
Ja jestem tam u góry. To jest zbroja ta żelazna na ochronę 4 cała.
O, a
Ja już ją schowałem.
jak wejść?
To była kolcza. Tam jest kolcza, Eku.
Aha. To już sam się gubię.
Ja już to brałem.
Na ochronę 4 i ochronę przed wybuchem. 4.
No ej, chodźcie tam. Chodźcie tam.
Patrzcie tutaj, jaki parkour. Woohoo!
I dawaj tam.
Banan, patrz na górę, widzisz mnie?
Czekaj. No widzę.
Pa, woohoo!
Fajnie jakbyś się ten wyrypał.
Ej, to tam spadłem i nic mi się nie stało.
No bo zjadłeś jabłko. Jabłko. Dobra rzecz. Tam trzeba się dostać perłą Endermana.
No a tam jest dalej ta studnia Herobrine'a. Tam jest kamienny chyba miecz ulepszony.
Ty.
Trzeba gdzieś znaleźć porę Endermana w skrzyni.
Moja studnia Herobrine'a, yeah.
Pamiętacie, jak pokazywaliśmy skrzynię? To teraz już są inne rzeczy w tych skrzyniach niż wtedy.
No, trochę inne są.
Oj, ej, mieczyk, kto chce kamienny mieczyk na ostrość 5?
Ja mam taki w
Ja go mam, podedłem gostka.
No bo to tu jest właśnie.
Ale diaksowy na ostrość 3 chyba lepszy, co?
Nie, ja wolałem dać ten, bo lepszy efekt będzie. A dobra.
Dawajcie tutaj, tutaj. Dawajcie na spawn, bo oni tam na spawnie są bardzo.
No, ej, dawajcie na spawnie ten daszek jest, nie? To tam stamtąd będziemy kampić z łuku.
Ej, ja wiem, gdzie jest ten, jaskinia.
Ej, banan, tutaj dawaj stąd skoczy.
Banan nie może wskoczyć. <laughs>
Ej, wpadłeś na mnie.
Powiedz, jeszcze możemy coś tam w dole zrobić.
O ja, ale gostek. Ja, ale gostek spadł z tej góry najwyższej przed chwilą.
Tak?
Ty, tam jest jakiś typ. Sorry.
A.
Trafiony, zasłapiany. O, tam ktoś biegnie.
Ktoś tam jest w domku są dwie osoby.
Dobra, dawaj.
Dawajcie, tam można kampić, jak na Enderze.
Wymieniają się czymś, bo stoją.
Dawaj! <laughs> Dawaj! What's up?
<laughs> O nie, w pajęczynę wpadłem.
A ja strzeliłem przez pajęczynę.
What's up?
Jest, dead. <laughs> O ja, ale stracili EQ, co?
Ej, tutaj coś było. Aha, ty, tam nie zrobiłem skrzyni.
I pa, jak mam strzałę w ramieniu. A nie, już nie mam. <laughs>
Ten jak to patrzy wszystko.
<laughs>
A tam u góry jest skrzynka.
Nie wiem, po co mi to. Ja już tam byłem. Ty, diaksowe ten, napierśnik.
Bez kitu, to mój.
O jest, jak sobie naprawdę dwa.
Jest, mam! Na ochronę 2, na ochronę 2. Yeah. Chcesz na...
Ej, ej, ja idę po
Nie ma. <laughs>
Ej, chcesz żelazny na ochronę 4?
budki swobodne opowiadanie 4. Może zaraz.
Ja mam całe EQ na ochronę 4. Co to wbija?
Ale...
Ła.
Dawaj tego Kacper.
Ty.
I on ma tego wallhacka.
Otworzę. Dawajcie, szybko.
Ło!
Wow, ale walnął wszystkich, dobry.
Ej, on ma tego, <laughs> Hila hacka.
A, wyszedł z gry.
To ma bana.
Ej, patrz!
O, banik na 5 minut.
Ej, patrz!
No, a
<laughs>
A.
rozsypał się?
No, rozsypał się, ja pozbieram.
O.
No to dobrze, właśnie tak o to chodzi.
No nie, jest, jest.
Kurde, czekaj, laga mam.
Jakiś cheater. Jak on to zrobił?
No bo ma Nodusa, to się odbanował. Albo force opa, jest taki hak, co możesz sobie dać opa.
A nie, bo może po prostu o to chodzi, że tego. Bo on potem poszedł potem przez drzwi, a jak kogoś się uderzy i po 5 sekundach już może się wylogować, to wiesz.
Albo może nieustawione jest.
Możliwe, że już tego.
No to go skleję, pa.
Patrz, ktoś stoi. <laughs>
No dawaj tego jera. O kurde.
Jej.
Ej, patrz, biegną tutaj bez eku.
Jej.
Je, trafiłem go, <laughs> chociaż raz. No weź, co to jakaś maska mnie leje, pomóżcie.
<laughs> Tak, gdzie?
Ała, wpadłem do dziury.
<laughs>
Maska. O, 3 HP ma, dawaj go.
<laughs>
Yeah, a nie, jeden. Ach, spalił się.
Jakieś te... Ała, kto mnie strzela?
Tam jest typ.
Bez kitu na górze jest. Dawajcie, chodźcie, chodźcie.
Tam jest, dawajcie, szybko.
Ej, pod wodą jest typek.
Uważajcie, 3 gostków żelaznych. Patrz, patrz.
Tak.
No weź.
Ciao. <laughs> Ja chcę Litwę.
To za małpa.
Litwa.
Litwa, Polska. Aaaa!
Gień tam. Gdzie tam jest skrzynia?
Ej, czajcie gostek z mieczem ulepszonym? A ja nie mogę! Ej, czajcie, gostek bez eku na mnie wybiegł, a zabiłem go i kolcze eku wypadło. Chyba zapomniał założyć.
No, możliwe.
O ja, ale fail. Na ochronę 3 z tego, kolcze eku. O ja, ale fail.
Giń!
Schowam sobie zaraz do ender skrzynki.
Giń! No.
Gdzie jesteś, banan?
Strzelam do gostka z 50 kratek.
Wow, jakiś gostek dobry, dobry ulepszony biegnie.
Gdzie?
Koło emeraldowej chaty.
Aha.
Jest! Zabiłem go! Jej! Ej, czemu?
Ja chcę go, ja chcę.
Gdzie on?
Ej, 0 kasy dostałem.
Ujo.
Co to ma być?
Dawaj go. Je, rozsypał się.
Yeah.
Zabiłem go.
<laughs> Zbierajmy rzeczy.
Ej, tam na dole coś jest, czekajcie. Hihihi.
Ej, co lepsze? A nie, żelazne spodnie na ochronę 4 lepsze.
O, pan Litwa.
Żelazne spodnie na ochronę 4 chyba raczej lepsze niż na nogawice te kolcze na ochronę 3, co?
Wow. Ale tutaj ten, dobre rzeczy są. Ej, dawajcie tutaj na dół.
No wiem, bo te kolcze EQ, co mi wypadło, to jest z poprzedniej mapy jeszcze, już takiego nie ma.
O lol, ale EQ tutaj.
To znaczy, może gdzieś jest, ale nie wiem. Nie wiem, Kari robił wszystkie skrzynki. <laughs> On jest bogiem.
Ja, ale ty, ale mam ekusa. Ktoś tutaj wchodzi?
Ja mam już niezłe, już mam... Tak, mam buty diaksowe, ochrona 4, powolne opadanie 4, hełm diaksowy, ochrona 4, diaksową zbroję, ochrona 2 i spodnie żelazne, ochrona 4.
Dzień. Ja tam nie chcę, bo tam jest EQ na ochronę 2.
Zbroja trochę taka dupna, a tak to wszystko spoko. To znaczy spodnie, nie zbroja.
Je, zabiję go.
Ej, dobra.
Raven cię leje.
A ty gdzie, Kari, se poszedłeś?
No, ja byłem tam w lawie, w emeraldowej.
<laughs> O, sorry.
Bez kitu, chodźcie tam.
Ja już tam byłem.
Ja tam byłem, nudno.
Nie ma tam nic.
Jest, ale tego, ale nudy, bo nikogo nie ma.
Nie, tam są dobre rzeczy. Tam są dobre rzeczy, dawaj, wbijamy. No fuck.
Ła, coś bije.
To czekaj, już to załatwię.
Ja chcę go, ja chcę go, ja chcę go.
Wow, jest mieczyk drewniany, dobrze zenchantowany.
To teraz.
I miksturki.
No wiem, widziałem. Kurde. Ten znowu strzela.
Poczekajcie, ja tutaj biorę wszystko. Wow, jeszcze jedna... A, to ta skrzynia jeszcze, dobra.
Ej, tutaj jeszcze jest, chodź. Czekaro, za tobą.
Bez kitu, pamiętam.
Ej, ty tam pilnuj, strażniku.
Wow, ale super. Ja.
Ej, odsuń się, bo...
Fajne, nie?
Już nie mam miejsca w eku na te rzeczy.
Ej! <laughs> Kurde, wcześniej zajrzałem i teraz ten... Zamknąłem, co nie? I już nie ma tego. Zniknęło.
<laughs>
Chyba jeden dzień.
Mhm. Czyli nie możecie takiego czegoś zrobić, że coś weźmiecie, znaczy zajrzycie do skrzyni i czegoś nie weźmiecie, bo to wtedy od razu automatycznie anuluje wszystko. Patrz, wszystko wbija.
Dobra.
Ła, nie mnie.
Ej, co, chyba kończymy już, co?
No to dawaj, biegniemy na spawna.
Dobra, nie dawaj wpisz spawn. My akurat możemy od razu, bo jesteśmy head adminami, ale wy jak piszecie spawn, to musicie 5 sekund stać w miejscu, co nie?
Czekaj.
Dobra, co? Więc do następnego odcinka.
Ej, gdzie jest Kari?
No tu.
Jesteś na spawnie? Dawaj, dawaj, chodź na spawn, pożegnamy się.
Nie, na polu walki.
Hej, dwóch Steve'ów cię leje.
Van Kacper. Weź, on na niezalogowany, nie, potem go tego odbanuję.
Dobra, jesteś.
Na niezalogowanym nie bije ty.
Ej, patrz.
Tu jakiś haker.
Ej, nie naprawiłeś. Co ty tutaj myślisz?
<laughs> Dobra, zaraz skończymy nagrywać to naprawię.
<laughs> No to chodźcie tutaj. No tak.
Więc co, będą jeszcze oczywiście odcinki, może jeszcze z kimś innym nagramy.
Kari.
No znaczy z Karim i może z kimś jeszcze w czwórkę, co?
No, chyba tak.
Więc co, narka.
No.
No, my się z wami żegnamy. Do następnych odcinków. Narka.
Nara.